Z eksperymentem poszło coś nie tak. Fabrykę Playtime opanowały tysiące catnapów. Dziś za pomocą mocy hakowania sprawimy, że w fabryce Playtime pojawi się ponad tysiąc catnapów. Jaki będzie tego efekt? Oglądaj ten odcinek do końca. A uwierzcie mi, będzie to naprawdę kozacki odcinek. Także już teraz zostawcie trzy tysiące łapek w górę, żeby pojawił się kolejny odcinek z hakowania. A także pamiętajcie o subie z dzwonem, żeby nie przegapić żadnego odcinka. Już nigdy. Napisz w komentarzu, czy wolisz Hagiego Wagiego, czy może Catnapa, a zgarniesz trzy dyszki P S C. Odpowiem na komentarz zwycięzcy. Jedziemy z tym śledziem. Posłuchajcie, tysiąc catnapów, to wszystko jest faktem. Już sam nie mogę się doczekać, kiedy zobaczę, jak catnaby będą dosłownie w każdym zakamarku fabryki Playtime, a z tego co wiem, czekają na nas już za rogiem. Także moi drodzy, odliczamy razem wspólnie. trzy, dwa, jeden się wychylamy. <laughs> Co to jest za przemocarny odcinek? Ile tutaj jest gigantycznych catnapów? One się nawet nie mieszczą tutaj, w tym pomieszczeniu. Ja wiem, jak to wygląda, widzowie. Ojej, co tu się stało? Patrzcie, jak mną miota, jak mną miota, człowieku, co tutaj się dzieje? Nie no, to jest najbardziej zwariowany mod, jaki do tej pory widziałem. No te hakowanie Poppy Playtime naprawdę jest niesamowite. A to wszystko wygląda jakby jakiś las, wielki las catnapów. No patrzcie, jak my tutaj przechodzimy jak jakiś labirynt. Nie no, po prostu w to nie wierzę. Matko, tutaj stuka, puka i tak dalej, ale matko, te catnaby są naprawdę przeogromne i całe szczęście, że one nie mogą nic tam zrobić. Przynajmniej na razie. Dobra, my tutaj gadu gadu, a tutaj trzeba eksplorować dalej fabrykę Playtime, bo tych catnapów jest tutaj ponad tysiąc i w sumie nie wiadomo, do czego one są zdolne. Być może nas zaatakują, być mo... Być może, być może nie! No puść mnie, ty krzesło zaczarowane, zaczarowane krzesło. Idź! Idź mi stąd. My, moi drodzy, szukamy w tym momencie bezpieczniczki. Bezpieczniczka. Jak ja mam tu przejść do bezpiecznika? Halo? Panie Catnaby. O, dobra. Tu nogą patrzcie, jak cwaniak zasłonił i... Ej, Catnap, ty, ty się dobrze czujesz? Ty mi zasłaniasz bezpiecznik i przez to nie mogę przejść dalej i odkryć, co tak naprawdę kryje się za eksperymentem, w którym jest aż tysiąc catnapów w fabryce Playtime. Coś mi tu śmierdzi. Coś tutaj musi się odwalić w tej fabryce Playtime w takim układzie, bo takie rzeczy nie byłyby przypadkowe. Ale słuchajcie, ja mam na to jeden prosty sposób, bo catnap catnapami, ale pamiętajcie, że to ja mam tutaj potężną moc hakowania. Jeden przycisk i rozprawimy się z catnapem raz, dwa. Wy teraz klikacie łapkę w górę z suba dzwoneczkiem, jeżeli chcecie więcej takich kozackich odcinków z hakowania, a ja klikam i catnapa nie ma. Catnap znika i po prostu się nas przestraszył. Wkładamy bezpiecznik numer jeden. Gdzie był drugi? Już nie pamiętam. Gdzieś sobie leżał chyba tutaj. O, owszem.
Jest... No, halo, panie Catnapy, no! To wygląda naprawdę trochę creepy, jeżeli tych nóg jest tutaj aż tyle. Tupot małych stóp, albo w tym przypadku wielkich stóp. No dobra, otwieramy w takim układzie drzwi. I co będzie za drzwiami? Czyżby też catnapy? A jakżeby inaczej, tylko te to już totalnie są głową w chmurach, bo są tak duże, że się nie mieszczą w tym pomieszczeniu. Catnapowy szpaler, no czegoś takiego jeszcze nie widziałem, naprawdę. To jest jeden z lepszych odcinków, jakie do tej pory pojawiły się na kanale. A tu? Zastanawiające, że mamy spokój od catnapów w tym korytarzu. No nic, moi drodzy, my przenosimy się do kolejnego tajemniczego miejsca w fabryce Playtime, które na pewno zrobi na nas olbrzymie wrażenie. O matko, co tutaj najlepszego się dzieje? Dotarłem właśnie do Playcare i uwierzcie mi, chcecie...
To po prostu zobaczyć, bo ja...
Przecieram oczy ze zdumienia i po prostu nie wierzę. Mam nadzieję, że wybaczycie mi to, że gra troszeczkę przycina, bo te catnaby okazuje się, że nie tylko przejęły fabrykę Playtime, ale także chyba mój komputer. Zobaczcie, wielka kraina potężnych catnapów. One są po prostu wszędzie. Zobaczcie, jakie stworzyły wielki krąg catnapowy. Ja cały czas tylko boję się, że one w którymś momencie ożyją, co jest dość prawdopodobne. A ja muszę przejrzeć się temu z bliska, bo to wygląda po prostu komicznie. Ten odcinek jest tak dziwny, ale przez to jest tak fajny, że ja muszę podejść i chwycić gościa tu za ogon. Patrzcie, za ogon go chwytam i co? A, szkoda, że nie mogę tego catnapa podnieść, ale zobaczcie, wielki catnapowy krąg i zobaczcie, jak gra się przycina. Ja mi tutaj pokazuje, że mam trzynaście F P S-ów. trzynastka liczba pechowa, także może jednak te catnaby coś faktycznie planują. Mam takie przeczucie. Catnaby opanowały całą fabrykę Playtime. Nawet tutaj sobie chłop na schodkach stoi. Matko, patrzcie tam! Patrzcie tam, nie, ja tam muszę przejść, muszę wam to pokazać, bo to jest po prostu... Co to za widok jest? Co to za widok? Na balkonie sobie catnap stoi i sobie chillerkę ma. Normalnie catnap Sigma, nie? Można byłoby powiedzieć. Tam nawet się ukrył na dzwonnicy jakiejś szkolnej. Jak się do nas szczerzą. Patrzcie na te straszne oczy. No to jest jak z koszmaru. Nigdy nie wzywaj catnapa o trzeciej w nocy. Tak to wygląda. O właśnie, czy ja mógłbym na niego wejść? Ej, bez kitu. Po tym ogonie? Jakby tak wejść. Jedziemy na catnapie! Chodzimy sobie po catnapach. Ej! Ale jazda! Skaczemy sobie, ale no czegoś takiego to się nie spodziewałem! O nie, zobaczcie, nawet tam są catnaby dookoła, zamiast tych Smiling Crittersów, znaczy zamiast, w sumie nad nimi. No nie, no to jest po prostu za mocny odcinek, aż z wrażenia spadłem z tych catnapów. A jeszcze lepszy widok będzie stąd. Ja nie mogę. Ale to jest kozacki widok, no. A to jeszcze nie jest koniec, bo przeprowadzimy tutaj naprawdę wiele eksperymentów, bo przede wszystkim zobaczymy, czy tysiąc catnapów jest także w pomieszczeniu, gdzie goni nas
Zły Huggy Wuggy z telewizora.
No i zobaczymy ostateczną walkę z Catnapem, czy tam również będzie, wiecie, w tej ostatniej misji z Catnapem również będzie te tysiąc Catnapów. No i zobaczymy, co wtedy się stanie, jak zareaguje gra, no bo wiecie, hakowanie Poppy Playtime naprawdę ma czasem bardzo różne, dziwne i zaskakujące skutki. Moi drodzy, jak widzicie, one tutaj w tych korytarzach są. I to wygląda bardzo, ale to bardzo creepy. Korytarz i same nogi catnapów, one wszystkie obrócone w jedną stronę. Pff. No dziwne, ale mnie ciekawi, czy one powstrzymają Huggy'ego Wuggy'ego. Być może Huggy Wuggy wtedy się zatrzyma, bo w sumie catnap jest silniejsza. Zresztą, skoro ich jest tutaj tak dużo, no to może on się jednak zatrzyma. Musimy to koniecznie sprawdzić, także idziemy przez ten szpaler catnapów. No powiem wam, że to jest naprawdę niesamowity efekt, no. Patrzcie, ja jestem dalej, no nie mogę wyjść z podziwu, jestem po prostu w szoku. Chłop jest w szoku, w sensie ja jestem w szoku, wy pewnie też. Po prostu mózg mi w tym momencie pff, eksplodował, jego nie ma, w ogóle nie ma go. Jak wygląda pomieszczenie, z którego wychodzi Huggy Wuggy? Tu już catnapy się mieszczą, widać ich w całej okazałości, <laughs> ale, no właśnie, ale, gdzie jest telewizor? One zastawiły cały telewizor. To może coś jest jednak na rzeczy. Może catnapy nas uratują z rąk Huggy'ego Wuggy'ego i odmienimy losy fabryki Playtime. Oj, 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 to się dzieje na naszych oczach! Huggy Wuggy przez to wszystko przeniknął? Co tam się dzieje? To jednak Huggy Wuggy jest potężniejszy od catnapów? Co to jest? Jak to wygląda? Nie, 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 Huggy!
Twenty-four hours later.
Oj, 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 popatrzcie, jakie mamy tutaj potężne catnapowe zasieki. Jak im tutaj w ogóle jakieś ogony wystają z, przez ściany. Tutaj się w ogóle złączyły ogonami, dotykają się, stykają swoimi ogonkami catnapy. No, wygląda to troszeczkę, tak tylko ociupinkę, dziwnie. Więc wychodziłoby na to, że one wszystkie tutaj stoją, żeby nas ocalić, żeby nas bronić. No bo to są wejścia, którymi wchodził do nas, no wiecie, ten potężny catnap, który chciał nas zjeść. A one tutaj czyhają sobie na niego chyba. No bo ciężko byłoby by mu tutaj przejść, zobaczcie. Nawet mi się to nie udaje, a jestem dużo, dużo, dużo mniejszy od niego, nie? Więc czas, moi drodzy, rozwiązać tę zagadkę, rozwiązać tajemnicę fabryki Playtime. Zbieramy bezpieczniki i wywołujemy potężnego catnapa. No dobra, także lecimy z tą zabawą. Zobaczmy, co się stanie. Ja nie robię tutaj totalnie nic. Nie będę ustalał żadnych zasiek. Będę po prostu czekał na rozwój sytuacji. Zobaczę, co tutaj najlepszego się stanie. Na razie fabryka trochę niepokojąco się przechyla w lewą stronę, ale catnapa ani widu, ani słychu już chciałem powiedzieć. Zostawcie na pocieszenie łapkę w górę, bo catnapy mnie właśnie pokonały.